Hej, cześć moi drodzy, witam was serdecznie. Moi drodzy, moi drodzy, bardzo często jak nagrywam film, moi drodzy, bardzo często jest tak, że w ogóle tytuły, czy na przykład to, o czym ma być film, jest dosyć bardzo, moi drodzy, spontaniczne. To zawsze jest tak, moi drodzy, że tak sobie siedzę, siedzę i siedzę i siedzę i nagle pff, eksplozja mózgu. I przychodzi mi do głowy pomysł. I moi drodzy, powiem wam szczerze, że tak naprawdę, moi drodzy, w rzeczywistości to jest tak, że pomysł może mi przyjść w każdej chwili na jakiś film, na jakiś temat, który bardzo chcę omówić. Ale bardzo często jest tak, moi drodzy, że robię dużo pauz. Jak sami pewnie zauważyliście, robię dużo pauz. Robię na pewno dużo pauz, bo wiecie, jak to jest? Mówię o czymś, mówię o jakimś zagadnieniu, tak, zaczynam używać, nie wiem, nie, zaczynam używać jakiegoś słowa bądź jakiś, chcę wyszukać jakieś znaczenie, właśnie mówię, mówię, używam jakiegoś frazy, jakiegoś słowa i tak, i wiecie, moi drodzy, taka pauza, taka chwilowa pauza. I moi drodzy, i powiem wam szczerze, że to nie jest takie proste, to nie jest takie proste, moi drodzy, to nie jest takie proste, moi drodzy, robić film, nie mając jednocześnie scenariusza. Ja, moi drodzy, go nie używam z tego względu, że po pierwsze nie jestem reżyserem. Moje filmy nie są reżyserowane, to jest wszystko autentyk. A po drugie, moi drodzy, to też jest tak, że tak naprawdę, moi drodzy, wszystko to, tak naprawdę, co w moich filmach widzicie, jest autentyczne. To pomieszczenie jest autentyczne i ja. Chociaż teraz, moi drodzy, chociaż teraz, moi drodzy, zawsze wrzucając film trzeba zaznaczyć tak lub nie. Tam są trzy takie frazy, tak? Dobrze, ale to nie o frazach. Moi drodzy, kiedyś pamiętam, zrobiłem film też na jakiś temat. Głównie dlatego, że kiedy przyszedł mi do głowy ogólnie temat tego filmu, to ogólnie rzecz biorąc, kąpałem się w wannie. I moi drodzy, to jest też tak, moi drodzy, że kiedy chcę o czymś nakręcić film, to jest często, moi drodzy, tak, że w swoim, moi drodzy, zakłopotaniu jest tak, że dajmy na to nakręcę jakiś film, Nakręcę jakiś film i często jest tak, moi drodzy, że jak później chcę go wrzucić, to oglądam cały film, to oglądam wtedy cały film i czasem się zdarza się tak, że muszę cały film skasować i robić film od nowa. Zdarzają się takie rzeczy, moi drodzy. I powiem wam szczerze, nie ma w tym nic dziwnego. Tak? Nie ma w tym nic dziwnego, bo, moi drodzy, swoiste, moi drodzy, jest to, że tak naprawdę, moi drodzy, człowiek, chcąc zrobić jakiś ciekawy content, niestety trzeba trochę się nagłówkować. Tak? Czasem się zdarza, że dajmy na to, że kiedy chcę o czymś, dajmy na to powiedzieć, o jakiejś definicji lub znaczeniu jakiegoś słowa, to często muszę wspomagać się wujkiem Google. I tak naprawdę, moi drodzy, nie jest tak, to nie jest tak, moi drodzy, że jestem chodzącą encyklopedią, mimo tego, że może wam się tak wydawać. Niestety, moi drodzy, mądry człowiek zna ograniczenia swojej percepcji. I wiecie, moi drodzy, to jest też tak, że tak naprawdę robiąc film jakikolwiek, muszę też, moi drodzy, mieć jakąkolwiek wiedzę, tak? Nawet jeżeli to, co mówię, może wydać wam się dziwne, albo możecie z tym się nie zgadzać. Tak samo, moi drodzy, jak kiedyś chyba robiłem live'a, czy też film, chyba film robiłem, właśnie kiedy starał się wam wytłumaczyć, dlaczego człowiek w swojej biologii i byciu skomplikowanym, w swojej skomplikowanej konstrukcji przypomina maszynę. E, ponieważ ja sobie, moi drodzy, zdaję sprawę, że tego typu tematy są dosyć, jakby to powiedzieć, może nie tyle niemodne, co, moi drodzy, też może nie tyle modne, może nie tyle kontrowersyjne, co też, moi drodzy, e, powiedzmy, że nie każdy by się z tym zgodził, tak? Wiecie, moi drodzy, ja prezentuję to, ja w swoich filmach prezentuję właśnie to, co jest z mojego punktu widzenia, tak? Staram się zawsze mieć pod uwagę, że wy macie inną percepcję i możecie dane zagadnienie pojmować trochę inaczej niż ja. Ponieważ, moi drodzy, my nie mamy takich samych myśli, czy takich samych, czy taki sam zasób wiedzy. To jest, moi drodzy, też tak, że To jest, moi drodzy, też tak, że kiedy tak naprawdę człowiek stara się coś nakręcić, tak? Kiedy człowiek już ma w głowie utworzony plan, chce nakręcić o tym, o tym i o tym, nie wiem, chce zrobić live'a, chociaż na tym, jeśli chodzi o live'y, to jest też tak, że moje live'y są spontaniczne i wtedy z reguły rozmawiamy o wszystkim na live'ach, na moim live'ie, tak? Bo jeżeli chodzi o filmy, to kiedy ja na przykład dajmy na to już wiem, o czym nakręcę film, tak? To też jest tak, że to jest po prostu e, bardzo często te filmy właśnie są bez przygotowania. Są bez przygotowania, moi drodzy, i często jest tak, że jak dajmy na to chcę wrzucić film właśnie, to zawsze często jest tak, moi drodzy, że oglądam właśnie film, oglądam cały film, właśnie, który mam wrzucić i czasem się zdarza, ale czasem nie często, że na przykład muszę, powiedzmy, film usunąć i nakręcić kolejny. Bo na przykład, nie wiem, bo na przykład, moi drodzy, ostatnio też usunąłem film z tego względu, bo też widziałem, też czasem zauważyliście, że tak trochę się bujam się we wszystkie strony, tak? I wiecie, moi drodzy, ja to też biorę pod uwagę, tak? I wiecie, to też jest proste, bo kiedy zacząłem omawiać jakiś temat, zaczynam gestykulować rękami. Przepraszam was. Przepraszam was, tak kichnąłem przed chwilą, dlatego że no to alergia, tak, teraz jest wiosna i wszystko pyli. O czym to ja mówiłem? A no tak, moi drodzy, moi drodzy. Jest to też, moi drodzy, tak to wygląda, że tak naprawdę, żeby w ogóle zrobić, znaczy to już to mówiłem na temat właśnie tego, jak to wygląda, kiedy próbuję zrobić film. Czasem, moi drodzy, czasem, moi drodzy, ja czytam, moi drodzy, komentarze, tak? I biorę to pod uwagę, że dajmy na to, jak gestykuluję. Gestykuluję rękami, tak? Zaczynam mówić, gestykulować rękami, bądź w czasie tego gestykulowania zaczynam się poruszać w jakiś niekontrolowany sposób. Ja to wszystko, moi drodzy, wiem. Ja to wszystko wiem. I wiecie, moi drodzy, i ciekawostka też jest taka, moi drodzy, że to jest też tak, że kiedy, moi drodzy, że kiedy, moi drodzy, staracie się, że kiedy, moi drodzy, mówię, tak, mówię coś, gestykuluję, pokazuję rękami, to jest tak, moi drodzy, że automatycznie w czasie tego ruchu mechanicznego moim ciałem zaczynam się bujać, tak?
I też to jest, moi drodzy, też to też tym spowodowane. Więc tak naprawdę tak to właśnie wygląda. Mniej więcej, moi drodzy, tak wygląda, jeżeli chodzi o właśnie kiedy nagrywam dla was filmy. To też, moi drodzy, też jest tak, że jeżeli chodzi o to, co mnie inspiruje do tego, żeby jakiś temat omawiać, to też to jest też tak, że tak naprawdę mnie do, zainspirować do nakręcenia filmu może cokolwiek. Cokolwiek, moi drodzy. To może być coś, kto mi ktoś powie. To może być coś, moi drodzy, co na przykład zobaczyłem, albo coś, albo coś, co poczułem, bądź mi przyszło do głowy. Jest to, moi drodzy, różnie. Jest to, moi drodzy, różnie i naprawdę, moi drodzy, nie należy, nie należy, moi drodzy, się temu się dziwić, bo każdy z nas, każdy youtuber, tak, każdy youtuber, o ile można mi nazwać youtuberem, bo z tego nie zarabiam, ale nieważne. Chodzi po prostu o to, że każdy twórca czymś się inspiruje. To nie jest tak, że człowiek tam wziął to z powietrza, tak? Każdy człowiek czymś się inspiruje, tak? Nawet jeżeli coś ci przyszło do głowy, to jest też, to po części może być, ale nie musi, właśnie zainspirowane czymś, ta myśl może być zainspirowana czymś, co widziałeś lub doświadczyłeś. Wiecie, moi drodzy, w ogóle, moi drodzy, szukanie tematów na film wydaje się prosty, tak? Tak naprawdę zależy od tego, co mi kiedy przyjdzie do głowy lub co zobaczę, lub co mi kto powie. Zresztą tak jak mówiłem przed chwilą. Jest to, moi drodzy, coś, co na pewno, jest to, moi drodzy, coś, co na pewno się taka inspiracja wtedy, sama wiedza o tym, że dany twórca inspiruje się czymś, co widział lub doświadczył, jest to, moi drodzy, na pewno coś bardzo potrzebnego. Bo, moi drodzy, nie oszukujmy się, tak? Nie oszukujmy się, że jakby to powiedzieć, <sighs> moi drodzy, to tak jak na przykład twórcy na YouTubie też jest tak, że dajmy na to kradą content innym twórcom. A mówię tak w cudzysłowie, tak? Bo tak naprawdę, moi drodzy, tak się zdarza. Dlaczego? No co, no, jeżeli dajmy na to ktoś, jeżeli na mnie ktoś z was zrobi live'a właśnie na podstawie tego właśnie, co powiedziałem, na podstawie tego mojego filmu, to czy to jest kradzież kontentu? Tak. A czy w tym jest coś złego? Niekoniecznie.
Chodzi o to, moi drodzy, żeby też wiedzieć, gdzie położenie granica, to tak naprawdę, moi drodzy, wszystko właśnie odbywa się do tego, że tak naprawdę, mm, że tak naprawdę takie zjawisko będzie występować, tak? Zawsze, zawsze będzie tak, że ktoś na live będzie omawiał czyjś film. Naprawdę nie należy i w tym, tutaj w tym, że omawiasz na live czyjś film, to nic złego, tak? W sumie jak omawiasz na live czyjś film, to ta osoba to powinna się cieszyć, bo robisz mu wyświetlenie, jakby na to nie patrzeć. Niemniej jednak, moi drodzy, bo ja już to trochę zaczynam tak trochę odbiegać od tematu, a fajnie by było od tematu nie odbiegać. Moi drodzy, dlatego też, moi drodzy, mniej więcej tak właśnie wygląda, jeżeli chodzi o nagrywanie właśnie filmów, właśnie nagrywanie filmów dla was. Możecie mi, możecie mi napisać, co na ten temat myślicie. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.